Everybody is kung fu fighting. Your mind becomes fast as lightning.
Siemanko, jestem Fazi i witam was w kolejnym odcinku z Skywarsów. To widzimy się na arenie.
Everybody is kung fu fighting. Your mind becomes fast.
Okej, ziomeczki, już jesteśmy na arenie. Gram na shaderach, więc dlatego tutaj prawie nic nie widać. I w ogóle nie wiem, czy ten w ogóle coś będzie widać, bo na shaderach, no to tak nie widać za bardzo. Wiecie co, to ja może zmienię. Okej, teraz powinno widać. Kurczę, deszcz pada. Oczywiście w Minecrafcie, nie? I dobra, schodzimy na dół. No, no, fuck, no dobra. To chyba coś na dole. Ła! Kaktus. Chyba coś na dole było. Ale to chyba jeszcze nie tu. I już tyle poginęło, aż się dziwię. Czak. Wow. Dobra, idę do niego. Chociaż sam nie wiem, czy to jest dobry wybór. Okej. Chyba tak, bo go nie ma, albo udaję, że go nie ma. Ale bardziej jestem to, że go nie ma. <laughs> Albo że gdzieś po prostu poszedł. O fuck, o fuck, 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 fuck! Kurczę, spadłem niestety do kolejnej areny.
Everybody is kung fu fighting. Your mind becomes fast.
Okej, już jestem na kolejnej arenie i akurat jak wbiłem, to się odliczanie zaczęło, więc spoko jest. Jest dobrze. I 5, 4, 3, 2, 1 i... No teraz. <laughs> No jest, dobra, już. Dobra. Ja tak mam, że zawsze biorę wszystko, co jest w skrzynce. Tak po prostu biorę, żeby nie było, nie? Nawet jak mam te same rzeczy, to tak biorę, bo mogą się na przykład przydać. No, tak. Tak już coś tak mam. <laughs> I czekajcie, tylko... <clears throat> Dobra. I chyba pójdę od razu na środek, jeżeli nikt nie ma. Tam idzie do ciebie koleś, ale ja ci nic nie mówię. Tam, dobrze. Dzięki koleś odciągniesz jego uwagę.
Super. No fuck! Kurczę, akurat nie w tym momencie kliknąłem sklep. Fuck, fuck, fuck. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. O, jest! Szczęście. Albo nikt nie miał śnieżek. O, dopiero teraz ktoś do mnie z łuku chciał ten, bo usłyszałem. I nie ma skrzynek? Really? What? Okej, trochę dziwne. O, czyli ktoś chyba tu musiał być. Aha, spoko. Albo ktoś był, <laughs> albo to jest specjalnie, no bo nie wiem, sam. I czy ktoś do mnie idzie, czy coś? Bo na środku to ja raczej teraz nie mam co robić. A jest nas tylko trzech łącznie ze mną. A dwóch, że tych złych. Boże, złych. Przeciwników, <laughs> tak to powiem. No i tak, spoko, ale dobra. Kurczę. Nie wiem, gdzie oni... A, tam jest. Okej. Aha, ja nie mam nic do tego. Kurczę. To i jak tak, to bym... A właściwie mogę ściąć drzewo. Też teraz tak pomyślałem. Drzewko mogę ściąć. Tutaj zebrać. Dobra. No, dobra. Fuck, wyrzuciłem to. Dobra. Mam 32 deski, nie wiem, czy wystarczy, ale raczej powinno wystarczyć. Okej. A to idę. Wiecie co, może wodę rozleję? O fuck. O fuck, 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 fuck. Nie wiem, czy oni dwaj nie mają soja czasem. Wiecie, oby nie. Oby nie. Oby nie mieli. <laughs> Tyle powiem. Oby nie mieli. Okej, nie zauważyli mnie nadal. Albo on, bo tam widziałem jednego na... Nie na tej, ale na innej wyspie. Dobra. Tam jest o, widzicie? Tam jest chyba kolesiowa. <laughs> Kolesiowa, Boże, co ja gadam. Raczej ona. Więc szybko, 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 szybko. Dobra. I teraz co? Klepa. Serio?
Kuźwa. Fuck, co ja zrobiłem? Jest! Jest, spadła! No brawo, jeszcze ja spadłem. <laughs> Ale dobra, udało mi się w wodę. <laughs> Udało mi się w wodę ten skoczyć i teraz pytanie, gdzie jest ten koleś? No właśnie, gdzie jest ten koleś? What? A, dobra. No nie, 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 nie. Phew. Kurczę, ale fail. <laughs> Nie ma nikogo? Tam jest! Nie mów, że masz łuk! Phew, nie ma. Fuck, idzie do mnie. Fuck. Nie wiem, co on robi, ale chyba on idzie do mnie. I to jest niedobrze. Nie podoba mi się to, że on idzie do mnie. O ja to przykro. Kuźwa. Jak ktoś będzie słyszał, że ja przeklinam czy coś, to tak po prostu mikrofon mój taki jest. Ja mówię kuźna na przykład, a to nie jest przekleństwo. A ktoś to rozumie jako wiecie, nie? Na przykład mówię kurna, a to ktoś rozumie jako wiecie, nie? I to tak po prostu jest, ale ja nie mówię po prostu przekleństw, będę się starał, ale raczej nie, przekleństw nie będę tutaj. Kurczę, nie wiem właśnie, co tu robić, co tu robić. O, siekierka. Serio? Serio? <laughs> Kurczę, mam siekierkę knockback, więc to nawet jest... Ała! Sorry, ranę zdrapałem i mnie zabolało. I koleżko, no chodź do mnie, ja ci nic nie zrobię. Z krzyżykami. Ty, a ja nie miałem śnieżki? O fuck, ja nie mam O shit. Ajajajajaj, do końca tego to ja nie przemyślałem chyba. Po co on tam łóżko położył? What? <laughs> What the fuck? Jak to wyglądało? Ale no, chodź do mnie. Chodź, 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 chodź. Nie! <laughs> Już by wpadł, lol. Nie! Ej, teraz najśmieszniejsze, nie mogę wejść, nie mogę wejść, nie mogę wejść, nie mogę wejść. Jest! Wszedłem. Widzimy się później, jak do mnie dojdzie. I wiecie co? On popełni faila. Spadł. <laughs> I wygrałem! Jest! Jest! Wygrałem! Super nice, więc do zobaczenia do kolejnego odcinka. To cześć!